Czołem widzowie, piąty film z Kutna. Kto zainteresowany tematem, polecam wejść sobie na mój kanał, bo wrzucone fajne rarytasy. Dziś mam zderzenie z kuchnią gruzińską, życie Gruzji, które jak wrzucałem fotki szyldów na Facebooka, zgarnęło drugie miejsce pod względem zainteresowania pod tą fotką. No i co, no ja jestem amatorem, jeśli chodzi o ten rodzaj kuchni. Jadłem kiedyś chaczapuri, które było w formie łódki, a dziś mam taki okrągły placek opisany jako chaczapuri przez k. Zachodzę na miejsce, bardzo klimatyczna restauracja, dywany na ścianie, piecyk chodzi i daje ciepło, więc mogłem komfortowo się rozsiąść. Wrzuciwszy foto szyldu na fejsa, ludzie trochę narzekali na obsługę, konkretnie na jakąś panią, która chodzi nadąsana, ale ja tego nie zauważyłem. Pani, która mnie obsługiwała, była uśmiechnięta i życzyła mi szczęśliwego nowego roku, bo to nagrywane przed Sylwestrem. Długi czas oczekiwania, bo około dwadzieścia minut, ale to restauracja, a nie fast food, więc nie traktuję tego w kategorii minusów. Finalnie przychodzi taki placek okrągły, bardzo ciepły i powiem wam, bardzo fajna odskocznia. Muzyka przygrywała, a ja zajadałem się dzisiejszym chaczapuri i meruli i trochę skojarzyło mi się to z taką bardzo serową pizzą, takie klimaty, jeśli, jeśli miałbym was nakierować, jak to smakowało. Dobre, czterysta gramów za dwadzieścia osiem złotych, tylko brakuje jakiegoś przełamania smaku. To głupie, co powiem, ale mi idealnie siadłby tam pomidorowy sos jak do pizzy. No musicie mi wybaczyć, rzadko jem w restauracjach gruzińskich, ale smakowało mi to na ocenę osiem, więc taka opinia idzie w świat. Podobno korzystają tam z produktów z zaprzyjaźnionego obiektu rolno-gospodarczego, nie ma chemii, więc ja ten fakt doceniam. I to chyba najlepiej wydane dwadzieścia osiem złotych w Kutnie, zatem taki dam też tytuł dzisiaj recenzji. A kto lubi takie klimaty gruzińskie, może napisać, jakie danie powinienem nagrać jako następne, jak będę miał możli-, możliwość być w restauracji o podobnym charakterze. Dziś ocena osiem, bardzo dobre. Kto tam jadł, może dać znać w komentarzu i to tyle. Pozdro.